Mój samochód był w nocy myty i czyszczony na moim podjeździe, a każdego ranka wyglądał nieskazitelnie, bez żadnego wyjaśnienia ze strony sąsiadów. Kładłam się spać z brudnym samochodem i budziłam się, by znaleźć go lśniącym, jakby został profesjonalnie wyczyszczony. Zainstalowałam kamerę bezpieczeństwa i ulepszyłam do dzwonka wideo, ale nagranie nigdy nie pokazywało żadnych gości ani pracowników serwisu. Tajemnicze mycie samochodu trwało od miesięcy i nie potrafiłam rozgryźć, kto robi mi tę hojną przysługę. Podejrzewałam nastolatków z sąsiedztwa zarabiających pieniądze lub wadliwy zraszacz, ale nie mogłam znaleźć dowodów na żadne z tych wyjaśnień. Czas był tak konsekwentny, że zaczęłam nastawiać budziki, aby złapać kogokolwiek, kto robił mi ten wymyślny żart. Pewnej nocy czuwałam, by monitorować podjazd i odkryłam źródło tajemniczej usługi mycia samochodu. Mój starszy sąsiad wymykał się o 3:00 nad ranem z wiadrami i środkami czystości, starannie myjąc mój samochód, gdy spałam. Kiedy się z nim skonfrontowałam, załamał się i wyjaśnił, że mój samochód jest identyczny z pojazdem jego zmarłego syna. Jego syn zginął w służbie wojskowej, a czyszczenie mojego samochodu pomagało mu czuć się z nim związanym każdej nocy. Był mechanikiem przez całe życie, a praca przy samochodach była jego sposobem na przetwarzanie żalu i oddawanie hołdu synowi. Byłam wzruszona jego historią i zaczęłam zostawiać kluczyki do samochodu, aby mógł również pracować przy silniku.